Witamy w Mickiewicz TV.
Witamy w Mickiewicz TV.
Zapraszamy Was dzisiaj do obejrzenia odcinka specjalnego z okazji Dnia Niepodległości. Mówią dla Was Patrycja Stycharz
i Kornelia Orlik. Witamy wszystkich widzów w ten listopadowy dzień. To już trzeci miesiąc szkoły. Słońce wstało o godzinie 6:50, a zajdzie o godzinie 15:49. Zapowiada się piękny, słoneczny dzień.
Tymczasem chcemy powitać wspaniałych gości. Ręczę Państwu, że ich opowieść sprawi, że ten dzień nie będzie kolejną kartką z kalendarza. Pragnę powitać pana Stanisława i wiele innych Polaków walczących o niepodległość.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję. W mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić, tnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i jeszcze żyje cząstkę czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu.
Czym dla ciebie jest niepodległość?
Niepodległość jest to dar, który należy jak najbardziej szanować, dlatego że drzewo wolności, tak można powiedzieć, bo to głównie o to się odbija, było podlewane przez wiele lat krwią patriotów i była wywalczona w niejednej bitwie i przez niejedną duszę, można powiedzieć. Więc tak jak mówię, jest to dar, który należy pielęgnować, pamiętać o nim, niezależnie od pory dnia i nocy, po prostu być świadom, że gdzie teraz żyjemy, to co zawdzięczamy państwu i wszystkiemu i ludziom, z którymi żyjemy, nie stało się od tak. Tak, to było tworzone przez wiele lat, przez co musimy o tym pamiętać i to szanować.
Niepodległość to wolność wyboru, dla mnie wolność wyznania i prawo decydowania o sobie.
Niepodległość przede wszystkim jest dla mnie darem wolności, zjednoczeniem jednego narodu, bez względu na ich wiek, religię czy status społeczny.
Święto Niepodległości Polski wiąże mi się z wieloma rzeczami. Na przykład z pięknem polskiego języka, jego poezji i prozy. Również muzyka ma tu swoje znaczenie. Chopin, Szymanowski, Dobrzański i Żeleński. I wielu innych wielkich kompozytorów, którzy kształtowali moją wrażliwość.
Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić. Odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Polska po 123 latach odzyskuje niepodległość i wraca na mapy świata.
Dziękujemy za wolną Polskę!